Witajcie drodzy słuchacze na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj jest deszczowa pogoda, jest rosa na trawie, wiadomo jak to z rana. Otwieram bramę, puszczam pieska, zamykam bramę. Idę drogą od bramy do drogi w kierunku lasu bukowego. Ptaszki cudownie ćwierkają. Tu mi tłucznia przywieźli, bo będą naprawiać pewien mostek. Jak wybetonowali go, beton wiąże dość długo. Potem dadzą na to tłucznia. Może kawałek drogi zrobią. Piesek węszy oczywiście. Nie wiem, co dzisiaj na śniadanie zjem. Brałem witaminę C w proszku dla sportowców. C tysiąc oczywiście. Tak na odporność. Brałem witaminę D trzy plus K. Brałem taki koenzym Q dziesięć. Witaminkę B brałem. Wszystko dla zdrowotności, wiadomo. Idę w stronę lasu bukowego drogą. Jest mgła. Widzę sarenkę, która biegnie po lesie. Tak. Piesek się oddalił i węszy. Batman! Jestem sam sobie samotni. Dosłownie sam. Odliczanko siedem, sześć, pięć, papaczki koniec, sześć, pa, trzy, dwa, jeden, koniec, pa.